Hej kochani, dzisiaj będziemy testowali dwie rzeczy. Już robiłam zdjęcie i na posty, a więc będzie to popcorn Chupa Chups Coca-Cola i bubble tea z Żabki, nie wiem z jakiej, jaka to firma była, nie wiem, jakoś tam się to nazywa. E, Jak coś nie jest żadna reklama, po prostu tak kupiłam i przetestujemy. To już widziałam na YouTubie, ale tego jeszcze nigdy, a więc po prostu chciałam to przetestować. A więc może zaczniemy od popcornu, bo potem mi bubble tea smak z tym zmiesza. Dobra. Dziwnie pachnie. <laughs> Strasznie dziwnie. Smakuje jak lizak cola. No dobra, lepszy był jakiś karmelowy. Na pewno, ale jest dobre. Myślałam, że może będzie miało bąbelki, bo kiedyś jakieś rzeczy były z bąbelkami. Ale i tak jest smaczne jak na popcorn. Polecam. Tak oceniam na siedem lub sześć na dziesięć. A więc to tyle z popcornu. Teraz testujemy ten kubeczek. Go trzeba najpierw trzeba zdjąć. O. Dobra. Słomka. Teraz trzeba będzie zalać kulki napojem. Dobrze wygląda. Ładnie pachnie. E, ładnie pachnie ogólnie, ale dobra. Ja mam Liptona, żeby zalać. Jest to mango marakuja, a więc powinno być dobre chyba z Liptonem. A więc zalewamy. O, ja chyba za, za wysoko zalałam, bo tu gdzieś była e, o, miarka. Dobra. Trzeba zalać odpowiednią ilość, bo nie chcę niczego popsuć. Dobra. A, i otwieramy słomeczkę. Chyba to tyle i potem jest już kosztuj. Nie wiem, co tam jest. A, dobra. Dobra, mam już założone z góry i wyciągamy. Testujemy. Lipton dobry, ale nie mogę. O. Kuleczki są dobre. Nawet pasuje do Liptona, ale ogólnie jest dobre. Tylko nie wiem, czy by nie pasował bardziej do zimnego napoju, bo mu jest trochę już ciepły. To oceniam na osiem na dziesięć. I to tyle. Pa, pa.